Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w moim pierwszym materiale, który podzielony będzie na dwie części. Na dwie części, natomiast Ty jako użytkownik będziesz miał dostęp do obu części, jeżeli oczywiście będziesz miał taką ochotę. Jeżeli będziesz miał ochotę ponownie odtworzyć na przykład moje wideo. A te dwie części polegać będą na tym, że jedna z nich będzie właśnie w formie wideo, która jest dla Ciebie w tym momencie dostępna, a druga w formie audio, w formie podcastów. Dlaczego? Dlatego, że przeprowadziłem pewien research, jeśli chodzi o wymagania moich e, czytelników, moich słuchaczy i okazało się, że zdania są podzielone. Zdania są podzielone i są osoby, które preferują oglądanie materiałów wideo, na przykład na platformie YouTube, a są osoby, które, tak jak ja, ja do takich osób również się zaliczam, które bardzo dużo jeżdżą samochodem, samochodem i, i życzą sobie formę audio. To jest oczywiście kwestia preferencji indywidualnych, dlatego chciałbym podzielić to na dwie takie alternatywy, a zresztą kwestia podcastów to zawsze było w pewnym sensie moje marzenie. Zawsze chciałem nagrywać. Wielokrotnie słyszałem o tym, że mam radiowy głos, więc warto, żebym to wykorzystał, żebym, żebym spełniał swoje e, marzenia. I tak też się dzieje. Oczywiście nie wydaje mi się, żebym miał głos radiowy, natomiast podobno jest ładny, ale to jest mały problem. Nie tym problemem chciałbym dzisiaj się zająć. Treści, jakie chciałbym, treści, jakimi chciałbym się z wami dzielić, będą oczywiście dotyczyć, tak jak do tej pory to wyglądało, kwestii żywieniowych, kwestii mm, stricte psychologii. No i oczywiście w najlepszym wypadku, a to moja specjal-, specjalność, łączenia tych dwóch e, dziedzin. I moi drodzy, jeśli chodzi o odchudzanie, to tak, to ten, ten, ten tytuł, jaki pojawił się na, na różnych platformach, jest poniekąd clickbaitowy, przyznaję się do tego, natomiast ja i tak uważam, że to jest sprawa pierwszorzędna. Jeżeli nie wyeliminujesz tego, o czym za chwilę ci powiem, to zawsze będziesz borykać się z problemem nadwagi, otyłości, jeżeli oczywiście taka ci towarzyszy.
Problem, jaki musisz wyeliminować, dotyczy przyczyny. Czyli jeżeli nie wyeliminujesz przyczyny odchudzania, to nic z tego nie będzie. I brzmi to banalnie. Ja wiem, że brzmi to banalnie dla wielu z Was. To nie jest żadne odkrycie. Myślę, że większość z Was chciała tutaj w tym momencie odnaleźć pewien magiczny sposób pojawiający się w głowie osoby, która tyle lat się borykała z nadwagą, z otyłością. I oto jedna sztuczka, która polega na wyeliminowaniu jednego produktu, robi robotę, kolokwialnie mówiąc. Natomiast no nie. Dobrze wiecie, jeżeli mnie słuchacie, jeżeli mnie oglądacie, że jestem zwolennikiem podejścia zdroworozsądkowego. I w mojej opinii nie ma absolutnie żadnych powodów ku temu, żeby eliminować jakikolwiek produkt z waszego jadłospisu, jeżeli oczywiście nie macie konkretnych jednostek chorobowych, które wedle literatury muszą opierać się na eliminacji danego produktu. Jeżeli czegoś takiego u was nie ma, a co mam na myśli? No mam na myśli na przykład insulinooporność, mam na myśli niedoczynność tarczycy, mam na myśli celiakię, mam na myśli problemy związane z wątrobą i dieta na przykład lekkostrawna, no to wtedy oczywiście faktycznie mówimy o wykluczeniach. Jeżeli jesteś osobą, która boryka się z problemem nadwagi, otyłości, nie ma wymienionych wcześniej chorób e, czy jednostek chorobowych, a może i nawet ma insulinooporność, to wcale nie uważam, żeby to był problem. Wcale nie uważam, że ta dieta musi być naprawdę bardzo, bardzo okrojona. Ale o tym może kiedy indziej. Ale chciałbym podkreślić fakt przyczyn otyłości. Bo kochani, tak się składa, że bardzo wiele osób pisze do mnie z pytaniem, w jaki sposób poradzić sobie z odchudzaniem. I oczywiście tutaj no, kwestią nadrzędną jest produkt. Produkt, który sieje po prostu złą sławę. Jest to często pieczywo, jest to często ziemniak, makaron, słodycze, ale to nie eliminuje problemu. Nieraz już Wam też mówiłem o tym, że osoby, które przychodzą do mnie do gabinetu, które chcą schudnąć, właśnie z takim pytaniem muszą się skonfrontować. Jeżeli chcą w tym momencie usunąć dany produkt ze swojego życia, to kiedy nadejdzie ten odpowiedni moment na to, żeby ten produkt ponownie wdrożyć w dietę, jeżeli oczywiście ten produkt był przez nią do tej pory lubiany. I, i właśnie to jest cały klucz problemu. Natomiast z kwestii psychologicznej, w kwestii psychologicznej, Nie pójdziesz do przodu, nie wdrożysz zmian nawyków żywieniowych tylko i wyłącznie, jeżeli nie dowiesz się, nie przepracujesz, czy to samemu, czy to z pomocą psychologa, psychoterapeuty, czegoś, co powoduje, że na przykład sięgasz pod wpływem stresu, pod wpływem problemów, negatywnych emocji po dany produkt. Nie wyeliminujesz tego. I właśnie o to w tym wszystkim chodzi. Psychodietetyk, psycholog odchudzania zajmuje się zapleczem, czyli tym, co bezpośrednio wpływa na twoją otyłość. Ja nie próbuję eliminować problemu tylko i wyłącznie tuszując go dietą. Absolutnie. Dlatego uważam, że zawód psychodietetyka jest bardzo ważny, bo to naprawdę no jeszcze zawód, który nie jest doceniony w tym kraju, nie jest aż tak poważnie traktowany, no bo jak tutaj psycholog może pomóc w odchudzaniu? Po prostu jesz mniej i tyle, cała filozofia, tak? Już oczywiście, co bardzo cieszy, e, mówi się o tym na okrągło, że no tyje się od e, nadmiaru kalorii w diecie i to jest świetne, że ludzie zaczynają o tym mówić głośno. Natomiast no dalej ta przyczyna tego, dlaczego my, my jemy więcej niż potrzebujemy, dalej nie jest rozwiązana. To jest kwestia oczywiście indywidualna. Także jeżeli planujesz, a jest to, myślę, no, odpowiedni moment na to, żeby podjąć kroki, żeby, żeby schudnąć, jeżeli planujesz schudnąć, to musisz zacząć patrzeć przez pryzmat przyczyn. Myślę, że do tego tematu bardzo często będę wracał. Opierać będę to na literaturze, na fenomenalnych książkach, które, które wyszły, w których jestem w posiadaniu. Jedną z takich książek jest książka Daniela Kahnemana. O tym oczywiście również powiemy. Ta książka nazywa się Pułapki myślenia, czy Pułapki umysłu. Wyleciało mi to z głowy w tym momencie. Jest naprawdę mega, mega fajna i pokazuje, w jaki sposób myślimy, w jaki sposób podejmu- podejmujemy pewne działania. Kochani, jeśli chodzi o odchudzanie, to oczywiście no podkreślam to za każdym razem, jest to kwestia holistyczna, kwestia dwutorowa i pamiętajcie o tym, że naprawdę na dłuższą metę nie rozwiąże problemu tylko i wyłącznie kuchnia.
Bo wiecie, bardzo lubię porównywać niektóre problemy naszego życia do innych problemów, do takich innych obowiązków, do innych płaszczyzn. I myślę, że dobrym, dobrym porównaniem będzie tutaj porównanie gościa, który nie potrafił zarządzać pieniędzmi, nie potrafił inwestować. Wszystko, dosłownie wszystko, co zarobił, zarabiał, przehulał. I ten gość wygrywa nagle milion złotych. Jeżeli nieumiejętnie do tego podejdzie, to to milion złotych bardzo, bardzo szybko straci. Myślę, że to jest oczywiste dla Was. I tak samo wygląda sytuacja związana z odchudzaniem. Widzicie, bardzo często jest tak, że osoba, która chudnie na restrykcyjnej diecie, do tych nadprogramowych kilogramów często z nawiązką wraca. A my tego nie chcemy, bo przecież, jak to się mówi, sztuką nie jest schudnąć, sztuką jest utrzymać wagę. I, i to jest klucz do sukcesu. Tego właśnie sukcesu nazywanego odchudzaniem. To wszystko z mojej strony na dzisiaj. Bardzo dziękuję za poświęcony mi czas i moim, chociaż mówiłem to rok temu, ale ja nie zamierzam się poddawać, moim planem na dwa tysiące dwudziesty jest nagrywanie jeszcze większej ilości materiałów. Często lecieć też na żywca, bo nie mam czasu ani ochoty na to, żeby montować te filmy bardzo długo. Myślę, że taka forma komunikacji z wami jest mega fajna. To wszystko z mojej strony. Jeżeli taka forma faktycznie również wam odpowiada, bo ja jestem tutaj najmniej istotny w tym wszystkim, to, to proszę podzielcie się tą opinią. Dajcie mi znać, czy właśnie w ten sposób chcielibyście, abym przekazywał to, co udało mi się na przestrzeni mojej pracy zdobyć, pochłonąć, bo, bo to jest moja misja. Dzielić się z wami moimi refleksjami i tym, co ja wyczytałem z książek. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Cześć.